Siatkarki Częstochowianki w hali sportowej Częstochowa zainaugurowały sezon pierwszej ligi przed własną publicznością, nie dając szans zespołowi Grupy Azoty Tarnów.
Od początku spotkania widoczna była dominacja gospodyń i w konsekwencji zwycięstwo do siedemnastu. Drugi set to deklasacja rywalek z Tarnowa, które zdołały zdobyć tylko dziewięć punktów. Trzecia partia, podobnie jak i pierwsza, zakończyła się wygraną Czanki do siedemnastu i dopisaniem trzech oczek w ligowej tabeli.
Cieszy dobra gra, a co za tym idzie punkty. To, co dzisiaj dziewczyny pokazały, wszystkie i te, które nie grały w ogóle, i te, co wchodziły, i te, co były od początku, naprawdę chciałoby się prowadzić każdy mecz tak.
Dobra gra, a co za tym idzie wynik, wpływa pozytywnie na atmosferę w zespole. Jednak jak zaznacza trener Stelmach, ta drużyna od początku bardzo dobrze się ze sobą dogadywała.
Chemia w zespole jest super, atmosfera jest super i chciałbym, żeby tak było do samego końca. Z, z małym sukcesem. E, mierzmy spokojnie. E, ja, tak jak powiedziałem, jestem bardzo zadowolony z samej gry, a jak będziemy tak grać, to, to punkty będą na pewno.
Najlepszą zawodniczką spotkania została uznana Oliwia Sieradzka, która po kilku latach zdecydowała się na powrót do Częstochowianki.
Takie powroty nie są łatwe, ale jednak starałyśmy się skupić na tym, jak my zagramy. Od początku byliśmy skoncentrowane po dobrym meczu, no bo można uznać tą porażkę trzy dwa ze Świeciem za dobry jednak mecz, bo no, pojechałyśmy na mecz z no, mistrzem Polski tej pierwszej ligi. No jednak urwałyśmy punkt i naprawdę pokazałyśmy kawał dobrej siatkówki. Miałyśmy wysokie ambicje na ten mecz z Tarnowem. Starałyśmy się po prostu walczyć o pełną pulę i nam to wyszło, dlatego się bardzo, bardzo cieszę z tego, że udało się nam pokazać z dobrej strony.
Oliwia jest jedną z trzech wychowanek Częstochowianki, które w tym sezonie reprezentują barwy swojego macierzystego klubu w rozgrywkach pierwszoligowych.
Rzadko się zdarza, żeby w pierwszej lidze trzy były wychowanki. No, kilka lat nie grałam tutaj w Częstochowie, więc jak najbardziej takie, taki powrót nie był łatwą decyzją, ale cieszę się, że się na to zdecydowałam i właśnie mam przyjemność współpracować z tak fajną drużyną.
Na koniec temat hali, ponieważ wielu kibiców oraz obserwatorów obawiało się przeprowadzki z kameralnej sali Częstochowianka na duży obiekt przy ulicy Żużlowej, ale trener Stelmach widzi w tym tylko pozytywy.
Dzięki miastu możemy grać na takiej fajnej salce. E, komfort dziewczynom się tutaj i mi, i całemu sztabowi się tutaj super trenuje. Bardzo dziękujemy, że możemy tutaj na tej hali dzięki nim występować i odnosić sukcesy. Mam nadzieję, że siatkówka, może nie męska w tym wypadku, ale żeńska, e, rozświetli trochę Częstochowę gdzieś tam trochę dalej w, w Polsce przez siatkówkę kobiet.
A kolejna okazja do obejrzenia zawodniczek Częstochowianki już w najbliższą środę o godzinie dziewiętnastej w hali sportowej Częstochowa. Ich rywalem będą zawodniczki z Opola.